Jerzy Telesiński, witam Państwa serdecznie. No, kolejna rozmowa z tego naszego super ciekawego, dla mnie, mam nadzieję, że dla Państwa również, cyklu związanego z Digital Festivalem, a to dlatego, że choćby nie wiem, jak się człowiek bronił, to i tak nie ucieknie od kwestii właśnie digitalizacji naszego życia, o czym się przekonujemy, rozmawiając z naszymi super ciekawymi gośćmi. Nauka, rozrywka, praca, zdrowie, finanse. No, trudno właściwie byłoby znaleźć taką dziedzinę życia, która nie poddaje się już tej naszej cyfryzacji, a to Android Auto, a to telefony mobilne i to wszystko. I teraz można byłoby się zastanowić, czy to jest jakieś takie super wielkie, ważne, doniosłe wyzwanie, czy to są po prostu zwykłe narzędzia takiego codziennego użytku, jak na przykład lodówka czy pralka. No i tutaj na przykład taka myśl przychodzi mi, kiedy wchodzę na stronę T-Mobile, bo jest taki oto piękny tekst. Miniony rok był dla wszystkich, również dla T-Mobile, dużym wyzwaniem. Musieliśmy zmierzyć się ze zmianami w życiu społecznym, gospodarczym i rodzinnym. Nowe sposoby pracy, inne formy spędzania wolnego czasu miały ogromny wpływ także na działalność naszej firmy, tak powiedział prezes zarządu T-Mobile Andreas Mehoffer. Cel w rozumieniu biznesowym, biznesowego wyniku to zdecydowanie za mało, liczy się coś dużo więcej, tak czytam również w arcyciekawym raporcie T-Mobile Polska, który sobie przejrzałem z ogromną ciekawością. Pani dyrektor, pani Małgorzata Rybak-Dowżyk jest gościem tej rozmowy naszego cyklu, dyrektor Departamentu Komunikacji Korporacyjnej. Gratuluję serdecznie 25-lecia firmy. To na początek.
Ślicznie dziękuję i witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
No 25 lat to jest kawał czasu. To już człowiek z takiego wieku dziecięcego, to już nie mówię, ale młodzieńczego, dochodzi do takiego trochę poważniejszego wieku, kiedy faktycznie już świat cyfrowy to nie są tylko gadżety i zabawki, to jest również odpowiedzialność.
O tak, proszę sobie wyobrazić, że jak sobie tak spojrzymy w przeszłość, to widzimy, jak bardzo ten świat się zmienił. Jak bardzo ten nowy system komunikacji takiej mobilnej zmienił całą gospodarkę, ale zmienił też to, jak my ludzie żyjemy dzisiaj. Dlatego można powiedzieć, że taki telefon jest, my to nawet tutaj wewnętrznie u nas w firmie mówimy, że to jest takie centrum zarządzania światem. Każdy ma swój świat i dzisiaj nim zarządzamy właśnie przez taki telefon.
No zgadza się, dlatego że i w kieszeni mamy bank, i naszego lekarza, i nasze ukochane dzieci, i jeszcze do tego ich edukację, i jeszcze do tego... I długo by wymieniać, bo tak, bo do samochodu możemy się podłączyć telefonem, ale możemy też kupować bilety parkingowe, możemy kupować bilety komunikacji miejskiej, która również daje nam informację, że nasz autobus będzie za 2 minuty, 3 minuty. No i wracamy, pani dyrektor, do takiego momentu, w którym Tak jak mówiłem, właściwie nie ma, trudno chyba jest odnaleźć taką dziedzinę życia, która by nam się już nie cyfryzowała. Ja się zastanawiałem i właściwie nie wyszło mi, bo nawet jak idę na spacer, to sprawdzam, którędy warto przejść.
Właśnie teraz pan zadał bardzo trudne takie pytanie i tak próbuję sobie w głowie znaleźć jakiś obszar życia, który jest kompletnie dziewiczy, jeśli chodzi o cyfryzację i powiem zupełnie szczerze, czy na etapie wytworzenia, czy na etapie już doświadczania, to zawsze jednak gdzieś tam ta cyfryzacja nam towarzyszy, czy biznesowo, czy w życiu prywatnym. Myślę sobie, że nawet powiedziałabym dosyć odważnie, że ta kwestia będzie postępowała jeszcze bardziej, cyfryzacja będzie jeszcze bardziej wszechobecna w naszym życiu. Już dzisiaj Polska wyróżnia się na tle krajów Unii Europejskiej, jeśli chodzi o bardzo wysoką jakość naszej sieci, to znaczy sieci nie tylko oczywiście wiadomo T-Mobile, cieszymy się, że mamy bardzo dobrą jakość naszej sieci i stawiamy na to, ale Polska w ogóle jako kraj charakteryzuje się bardzo dobrą jakością. Mamy fantastyczne cyfrowe autostrady. Natomiast też trzeba powiedzieć, że dzięki temu polskie społeczeństwo też jest bardzo otwarte, nawet możemy spojrzeć na same płatności zbliżeniowe, prawda? To Polska również tutaj przoduje. A to dlatego, że w ogóle jesteśmy ogólnie narodowością, taką społeczeństwem, które właśnie lubi takie nowinki technologiczne, lubi ułatwiać sobie życie. A na pewno cyfryzacja jest jednym z takich elementów, tak? Ona na pewno pomaga nam i warto tylko zwrócić na to uwagę, aby dobrze z niej korzystać, to znaczy mądrze, bo tak jak każda autostrada, możemy po niej pięknie pędzić, ale musimy też wiedzieć, jak się możemy zatrzymać albo jak dobrze dojechać do celu.
I jak robić to odpowiedzialnie, bo to wynika też z tego raportu T-Mobile Polska, o którym wspomniałem, i tam jest tej uwagi, odpowiedzialności bardzo wiele poświęcone. Dlaczego firmy takie jak T-Mobile chcą brać odpowiedzialność za środowisko, na przykład taka kampania We Care, dostaliście certyfikat zielonej marki. Czy to jest już ten wiek, to doświadczenie, w którym człowiek nie tylko bierze, ale również daje, czyli właśnie taką odpowiedzialność przyjmuje na siebie?
To też wiek i doświadczenie i pewna mądrość z tego wynikająca, ale ja nawet patrzę tutaj osobiście na to jako już dzisiaj obowiązek. Nie tylko cyfryzujemy Polskę, cyfryzujemy polskie społeczeństwo, ale również chcielibyśmy mieć aktywny udział w edukacji tego polskiego społeczeństwa i polskiego biznesu, jak mądrze wykorzystywać te narzędzia w stosunku do klimatu, bo mamy tylko jedną planetę i też rozmawiam często z wieloma osobami, które działają, są aktywistami na rzecz klimatu i wszyscy zgodnie mówią jedną rzecz, że nie tylko duże firmy, nie tylko rządy albo administracja publiczna powinna wpływać na to, żeby dbać o środowisko, ale każdy z nas indywidualnie to może zrobić. Dlatego też taka firma jak T-Mobile, nie dość, że staramy się to robić w sposób strukturalny, czyli strategiczny, w swojej strategii mamy działania na rzecz zrównoważonego rozwoju, w tym działania proekologiczne, Ale też sami zmieniamy się od środka i motywujemy do tego naszych pracowników, ale również naszych partnerów biznesowych. I tutaj również widzimy bardzo duże okno i duży potencjał do tego, aby zmieniać ten świat na lepszy, aby budować lepszy klimat dla nas i naszych następnych pokoleń.
Jakimi metodami się Państwo stają bardziej eko u siebie? Wspomniała Pani o tym w firmie, tak? Bo zajrzałem na stronę i na przykład znalazłem hasło Stop Plastic. Faktycznie zrezygnowaliście już z tego plastiku tam u siebie w siedzibie?
No właśnie, kiedy 2 lata temu spoglądaliśmy na to, żeby wyeliminować plastik z naszej działalności wewnątrz organizacji chociażby, to pomyśleliśmy sobie, że to jest w ogóle niewykonalne zadanie. A muszę Państwu powiedzieć, że dzisiaj, no z pewnością nie mogę powiedzieć, że to jest 100%, ale jesteśmy na poziomie 97%. Natomiast zrobiliśmy bardzo dużo. Oczywiście wyeliminowaliśmy takie rzeczy jak butelki plastikowe. Mamy specjalne krany filtrujące wodę. Bardzo zwracamy uwagę na takie rzeczy jak recycling w biurach i sklepach. Jako duża firma mamy też bardzo dużą flotę samochodową i tutaj też zamieniamy naszą flotę z samochodów z diesli na pojazdy hybrydowe i elektryczne. I co ważne, bardzo mocno stawiamy na to, żeby edukować naszych pracowników. Przeprowadzamy webinary, zapraszamy gości po to, żeby nie tylko mówić im, co mają robić, ale żeby zrozumieli i chcieli za nami iść w tym kierunku, tak? Chcieli też pogłębiać swoją wiedzę i chcieli pogłębiać te działania. A jeszcze co jest istotne, to jeśli chodzi o w ogóle całą grupę Deutsche Telekom, mamy bardzo ambitne cele, które sobie założyliśmy i już do 2025 roku jako T-Mobile Polska chcemy być zeroemisyjni, a do 2040 roku chcemy być zeroemisyjni łącznie z naszymi partnerami w całym łańcuchu naszych dostaw. I za tymi celami muszą iść aktywne działania, takie prawdziwe działania, nie greenwashing.
Wobec tego, to tak jak moja babcia zawsze mówiła, najpierw przykład, potem wykład, wy tę część <laughs> bierzecie już na siebie, ale zachęcacie też do ruchów ekologicznych swoich klientów w kontekście właśnie troski o środowisko.
Ha, tak. <laughs>
Na przykład zachęcacie do tego, żeby tak łatwo nie pozbywać się starych telefonów.
O, i to jest bardzo dobry przykład, bo proszę sobie wyobrazić, że dzisiaj każdy Polak chyba w szufladzie ma jakiś swój stary telefon, który gdzieś tam na przestrzeni tych 25 lat z pewnością gdzieś tam z niego korzystał. A my zachęcamy naszych klientów po pierwsze, że mogą nam zwrócić taki telefon i co jest istotne, czego pewnie wielu słuchaczy nie wie, ale utylizacja w sposób odpowiedzialny i zgodnie z zasadami na rzecz klimatu to jest skomplikowany proces i my ten proces właśnie mamy u siebie, czyli jeżeli zbieramy elektrośmieci, to utylizujemy je w sposób właśnie właściwy, taki zgodny z normami takimi proekologicznymi. Jest też druga rzecz, że klienci mogą do nas zwrócić swój stary sprzęt i nawet my odkupujemy, jeżeli te sprzęty są jeszcze jakieś do użytku i regenerujemy je i potem ponownie wpuszczamy je do obiegu na rynek, przy czym nowi klienci mogą kupić takie dobre całkiem nawet telefony, może użyte, ale już zregenerowane, za niższą cenę, czyli i klient, potencjalnie nowy klient ma z tego korzyść, a my i środowisko ma z tego korzyść. Ale jest jeszcze inna rzecz, którą chciałabym się z Państwem podzielić. To jest też tak, że swoich klientów biznesowych zachęcamy do przejścia z faktury papierowej na fakturę elektronicznej. Oczywiście wszystkich zachęcamy, tak? To nie jest też oczywiście klientów indywidualnych również. Natomiast mamy taką, teraz my zapoczątkowaliśmy akcję, to się nazywa Magentowe Lasy. Miejmy nadzieję, że lasy będą wciąż oczywiście zielone, ale będą miały przynajmniej trochę smugi magentowej, bo chcielibyśmy zachęcić naszych partnerów biznesowych, naszych klientów po to, żeby zamienili te faktury. Są naprawdę wśród naszych klientów jeszcze takie organizacje, które wciąż korzystają z tej papierowej faktury, a dzisiaj nie ma już takiej potrzeby i mamy takie wrażenie i myślę, że intencją tego wszystkiego jest to, że chcemy ich chyba, nawet to nie jest też tak, że oni nie chcą przejść na elektroniczną fakturę, oni bardziej po prostu są uśpieni, nie wiedzieli, nie pamiętali, więc myślimy sobie, że tą akcją, gdzie chcemy łącznie posadzić 10 hektarów lasów, obudzimy tych, którzy właśnie jeszcze sobie śpią w tym zakresie i tym samym też spowodujemy, że oni też zaczną inaczej patrzeć na kwestie klimatyczne.
Pani dyrektor, ja słyszę w głosie taki entuzjazm. On chyba jest kluczowy, żeby ludzi namówić do zbierania śmieci w lesie, do zdrowszego odżywiania, do kierowania się troszkę bardziej odpowiedzialnym podejściem do środowiska i oczywiście ten entuzjazm super i on się sprawdza, ale to po prostu jest wygodne, to po prostu jest praktycznie, bo człowiek potem nie ginie w setkach segregatorów z papierami. To przy okazji oczywiście tej odpowiedzialności jest po prostu wygodne.
Tak, zdecydowanie ma Pan rację, panie redaktorze, bo poza tym, że nie toniemy w tych wielkich ilościach papieru, poza tym, że nie wpływamy na to, że coraz więcej drzew jest wycinanych, ale też mamy z tego korzyści, jeśli korzystamy z elektroniki. Dla przykładu mogę podać Państwu takie narzędzia jak mapa. Kiedyś korzystaliśmy z papierowej, dzisiaj korzystamy z mapy elektronicznej, która chyba myślę, że nie trzeba nikomu uświadamiać, że jest zdecydowanie wygodniejszą i bezpieczniejszą taką formą mapy, aniżeli kiedyś.
No i narzędzia cyfrowe są również pod tym względem praktyczne. Jeżeli ktoś się zagubi na przykład w magentowym lesie, to też się odnajdzie dzięki cyfryzacji i temu postępowi. I fajnie. I jeśli chodzi o ten nurt odpowiedzialności, jeśli chodzi o T-Mobile, to tak, ekologiczny mamy. I jeszcze na przykład chwalicie się, że pomagaliście medykom, bo to tak a propos tego, od czego zaczęliśmy naszą rozmowę, jak bardzo kwestie pandemiczne w ogóle zmieniły i tę właśnie naszą odpowiedzialność, i tę naszą codzienność rozrywkową, i tę poważną, i tę zawodową, no ale też tę zdrowotną. To też jest duża odpowiedzialność pomagacie medykom?
Pandemia to była takim bardzo specyficznym przykładem tego, jak komunikacja jest rzeczywiście istotna i ważna. Zanim przejdę w ogóle do odpowiadania na Pana pytanie, panie redaktorze, a propos tego, jak pomagaliśmy medykom, to chciałabym powiedzieć, że w trakcie pandemii zauważyliśmy po pierwsze bardzo dużą zmianę w tym, jak ludzie korzystają z technologii. Przede wszystkim zwiększyła się ilość konsumowanych danych, no bo ludzie korzystali po prostu ze swoich telefonów. Obserwowaliśmy mniej więcej 40% wzrost, co jest bardzo duże. I naprawdę to był dla nas bardzo duży cel, żeby nie zawieść zaufania, żeby nie być niezawodnym dla naszych klientów, zarówno indywidualnych, jak i biznesowych. I tutaj wtedy urodziło się też to, że ludzie zaczęli chyba więcej rozmawiać ze sobą. I a propos pomocy medykom, to chcieliśmy bardzo mocno zaangażować się w pomoc medykom, szpitalom, ponieważ lekarze, którzy pracowali na oddziałach covidowych, to również na przykład nie mogli wychodzić ze swoim obecnym sprzętem, żeby nie przenosić zarazków, więc musieliśmy po prostu dostarczać alternatywne sprzęty dla nich, żeby mogli się porozumiewać, żeby mogli się porozumiewać z rodzinami osób, które również były na tych oddziałach. I muszę powiedzieć, że to jest niby taka podstawowa rzecz, ale sporo tego zrobiliśmy w trakcie pandemii, bo też zarówno i pacjenci potrzebowali tego kontaktu ze swoimi bliskimi, jak i oczywiście lekarze też potrzebowali mieć kontakt ze światem zewnętrznym. Ale dla nas ma to wymiar taki chyba głębszy, bo wiedzieliśmy, że to jest taka realna i prawdziwa pomoc. I nie szczędziliśmy tych środków pomocowych. Mamy tutaj takie poczucie spełnienia w tym zakresie.
Myślę, że wszyscy, którzy będą mieli jakiś kontakt z Digital Festivalem, przekonują się już o tym i przekonają się, jak bardzo to nasze podejście do cyfrowego świata i jego postępu właśnie w kontekście lockdownu i pandemii nabrało takiego właśnie wymiaru dość istotnego, takiego, z którego, i to czytam z pani słów, nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy. To znaczy ta część rozrywkowo-gamingowa przeszła bardziej w taką kwestię właśnie dotyczącą i troski o zdrowie. Przecież spotykaliśmy się przy świątecznych stołach też chyba po raz pierwszy w historii ludzkości tak często zdalnie.
O tak, i właśnie tutaj możemy zmierzyć właśnie do takich kwestii jak takie wykluczenie cyfrowe. Ja sobie sama osobiście, może eksperci powiedzą, że nadinterpretuję pewne określenia, ale powiemy o tym sobie, że na przykład jest wykluczenie cyfrowe, czyli wiele osób może nie mieć dostępu do internetu i takie osoby też się zdarzają. Natomiast dla mnie wykluczeniem cyfrowym, też sobie taką sama stworzyłam własną definicję, to są też osoby, które nie potrafią sobie radzić w tym internecie, w tym świecie cyfrowym.
No tak.
A właśnie pandemia wzmożyła potrzebę tego, aby ludzie sobie radzili coraz lepiej w tym świecie cyfrowym, bo przecież nie tylko oczywiście byliśmy w kontakcie z naszymi bliskimi, co dawało nam większe poczucie bezpieczeństwa, ale też musieliśmy zrobić wiele różnych transakcji, które realizowaliśmy w życiu codziennym, tak? Często robiliśmy zakupy przez internet.
Po raz pierwszy nierzadko niektórzy.
Prawda?
Tak.
To z tego co wiem, to właśnie chyba też wiele właśnie sklepów i takich rozwinęło swoje obszary właśnie ten e-commerce'owe, dlatego że rzeczywiście był absolutny wzrost zapotrzebowania na takie usługi.
Na pewno rozwinęła się zdecydowanie medycyna zdalna. Oczywiście wiem, że jest wiele różnych, również negatywnych aspektów tych porad medycznych, natomiast jednak możliwość skontaktowania się w każdym momencie z lekarzem jest też pewnie bardzo istotnym elementem. Pewnie gdzieś tu wszędzie trzeba znaleźć balans, ale jednak ta technologia dzisiaj jest podstawą naszego funkcjonowania. Już nie jest tylko i wyłącznie właśnie taką rozrywką, jest takim elementem, że możemy po prostu sobie do kogoś zadzwonić, tylko jest taką podstawą funkcjonowania, jest takim strategicznym elementem życia każdego z nas, zarówno biznesowego, jak i prywatnego.
Wspomniała Pani o tym, że pewnie pod wieloma względami takie rozwiązania nie są doskonałe, ale wyobraźmy sobie z drugiej strony, co by było, gdybyśmy ich nie mieli właśnie w takiej sytuacji, gdybyśmy nie mogli na przykład szukając pracy podjąć zdalnej rekrutacji, no bo to przez półtora roku ktoś nie byłby w stanie na przykład w ogóle aplikować do żadnej firmy.
Ale co ciekawe, to właśnie to też jak jeszcze przed pandemią też często mówiliśmy sobie tutaj wewnętrznie, ale też staraliśmy się wyedukować ludzi na zewnątrz, naszych odbiorców, że cyfryzacja i w ogóle te cyfrowe autostrady dają nam, oczywiście z pewnością niosą za sobą jakieś zagrożenia, bo niczego nie można nadużywać, natomiast też dają dużo możliwości. I teraz zawsze mówiliśmy sobie, że trzeba umieć wykorzystać i odnaleźć te możliwości, które daje ta cyfrowa autostrada. Bo tą cyfrową autostradą możemy pojechać dalej. I właśnie to, jak pan redaktor właśnie wspomniał, dobrze, może w dobie pandemii to rzeczywiście w większości spotykaliśmy się online, żeby nawet właśnie na taką rozmowę rekrutacyjną. Ale dzisiaj, kiedy już powracamy bardziej do tych właśnie kontaktów, do tego modelu może hybrydowego, co się chwali, bo to jest przepiękne jednak być osobiście ze sobą, to proszę zobaczyć, ile narzędzi pozostaje, bo jednak te spotkania na odległość, te właśnie rekrutacje, te, co działa na rzecz klimatu również, dlatego że mniej musimy się przemieszczać, dlatego że niezbędne rzeczy, takie rzeczy, które możemy wykonać online, wykonujemy już online, to pozostaje. I dzisiaj każde pokolenie zdobyło pewne doświadczenie po tej pandemii, tego właśnie, żeby jakoś korzystać, jakoś sobie radzić w tym świecie również cyfrowym. Chociaż cały czas też chciałabym zachęcić wszystkich do takiego zdrowego balansu pomiędzy światem rzeczywistym a światem cyfrowym, bo ten zdrowy balans może dać nam lepszą satysfakcję.
I myślę, że tego również w ostatnich miesiącach się nauczyliśmy, że nie wszystko da się do świata cyfrowego przenieść. Jedną z takich istotnych ambicji Digital Festiwalu jest właśnie to, żebyśmy nie zostali w tyle. Pani dyrektor wspominała o tym, że o tym cyfrowym wykluczeniu. Myślę, że warto pamiętać o tych, którzy nawet jeśli mają właśnie w ręku wszelkie cyfrowe, nowoczesne narzędzia, nie zawsze jeszcze są gotowi na zderzenie z tym cyfrowym światem. On jawi im się jako bardzo skomplikowany, trochę tajemniczy, trochę niebezpieczny. No to może warto zaapelować do tych wszystkich tak zwanych trochę bardziej oblatanych, żeby o swoje babcie, o swoich rodziców trochę zadbali i pokazali im ten świat, który daje tak wiele możliwości.
Co więcej, ja sama obserwuję, że właśnie Nasi rodzice, nasze babcie czy dziadkowie, to absolutnie kiedy już właśnie dostaną ten dostęp tego świata cyfrowego, to muszę panu, panie redaktorze, powiedzieć, że sama osobiście widzę, jednak ten świat potrafi wciągnąć i to jest rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, fajnie, żebyśmy my również krosowali się pokoleniowo i tak jak nasi dziadkowie mogą nas czegoś nauczyć, to my możemy nauczyć naszych dziadków również czegoś.
Mhm. O tak. No pewnie, że tak. A to jeszcze przy okazji jest element tej równowagi, o której wspominaliśmy, czyli ten świat cyfrowy wykorzystujemy na naszą korzyść, będąc ze sobą zupełnie analogowo. Małgorzata Rybak-Dowżyk, dyrektor Departamentu Komunikacji Korporacyjnej T-Mobile. Rozmawiamy o cyfryzacji, o tym, jak ona nam się pięknie sprawdza w ostatnich czasach, chociaż pewnie sami nawet byśmy nie przypuszczali, że może się aż tak przydać, no ale świat powiedział wielkie sprawdzam. No i chyba mamy trochę szczęścia, że jednak byliśmy już na tym etapie rozwoju. Patrząc z perspektywy przyszłych pokoleń, ale tych najbliższych, co przed nami, jakie wyzwania stoją przed operatorami sieci komórkowych w tych najbliższych latach, czego możemy się spodziewać? Czy to będzie postęp przepustowości przede wszystkim i na przykład coraz lepiej, coraz wydajniej wykorzystywanych przedmiotów tak zwanego internetu rzeczy?
Zdecydowanie musimy skupić się przede wszystkim na tym, aby na sieć i te autostrady, które właśnie budujemy, się nie korkowały.
Mhm.
A na pewno jednym z tych elementów, które mogą sprzyjać temu, że one się nie będą korkowały, no to jest właśnie rozwój takiej sieci piątej generacji chociażby, czy też rozwój takich sieci jak Narrowband IoT, gdzie różne rzeczy będą mogły się ze sobą łączyć i ze sobą rozmawiać.
Mhm.
Ale to, co tutaj jest bardzo istotne w tym świecie cyfrowym, to tak jak w świecie prywatnym i w życiu osobistym, jest tak, że jednak bezpieczeństwo jest niezwykle kluczowe. I teraz myślę sobie, że te firmy, które będą miały w swoim zapleczu absolutnie najwyższej jakości bezpieczeństwo, będą mogły zagwarantować bezpieczeństwo cyfrowe swoim odbiorcom, klientom, te będą na pewno zdecydowanie miały lepszy potencjał rozwoju. Myślę sobie, że dobrze by było, żeby klienci wiedzieli, że nie tylko sprawdzajmy, jakie usługi cyfrowe są dla nas dostępne, ale sprawdzajmy też, jaki poziom bezpieczeństwa one za sobą również niosą i kto pilnuje tego bezpieczeństwa.
Mhm.
Też prawdą jest, że jeśli chodzi o obszar ekonomii, no to przemysł 4.0 i 5G absolutnie tutaj będą, to właśnie operatorzy i te autostrady cyfrowe będą właśnie stanowiły taki fundament do rozwoju całych gospodarek. Dlatego też warto po prostu skupić się na tym, że te autostrady muszą się też budować i rzeczywiście ich przepustowość musi się zwiększać.
Ja myślę sobie, że czasem ta taka rezerwa, tak bym pewnie to nazwał, przed postępem przypomina trochę rezerwę naszych pradziadków przed elektryfikacją. No trochę Oczywiście się obawialiśmy, troszkę byliśmy przywiązani do tych lamp naftowych, trochę boimy się nieznanego, ale myślę, że to mniej więcej tak będzie wyglądało za pokolenie 2, 3, kiedy pomyślimy sobie, czy też te nasze wnuki i prawnuki powiedzą sobie, a dziadek się bał, a tu proszę, nic by z tego nie było, a tak jest fajnie i nowocześnie. Panie i panowie, zachęcam do tego, żeby zapoznać się z ofertą Digital Festiwalu. Gratuluję jeszcze raz pierwszych 25 lat, trzymam kciuki za kolejne 25 lat rozwoju zrównoważonego, odpowiedzialnego i jak najbardziej owocnego.
Ślicznie dziękuję panu, ślicznie dziękuję wszystkim słuchaczom i życzę sobie, żebyśmy wszyscy razem się wspólnie rozwijali jak najlepiej i jak najpiękniej.
Dyrektor Departamentu Komunikacji Korporacyjnej T-Mobile Małgorzata Rybak-Dowżyk była naszym gościem. Dziękuję bardzo.